Tu NPTV serwis, który oddziela fakty od medialnego szumu. Codziennie wybieramy to, co naprawdę istotne, bez cenzury i filtrów. Jeśli cenisz niezależność, zasubskrybuj i bądź na bieżąco. W dzisiejszym wydaniu wiadomości. Tłumy pod Sądem Najwyższym, Lempart i KOD na ostrzu konfliktu. Bodnar pod ostrzałem, nekromancja polityczna w Sądzie Najwyższym. Zoll wywołuje burzę, polityczna kontrowersja wokół Konstytucji. Sprawa Nawrockiego zakończona, prokuratura rezygnuje z zarzutów. Tusk zmienia kurs, kontrole na granicach z Niemcami i Litwą wracają. Dworczyk ostro o Tusku: kłamie, bo jest bezradny. Znamy najnowszy sondaż, przełom, który warto zobaczyć. PiS z ustawą zakaz wjazdu dla obywateli spoza Europy. Tusk szykuje rekonstrukcję koalicjancji w strachu. Merz rozwiewa wątpliwości, współpraca z Polską przy granicach trwa. Putin stawia warunek pokój tylko po zdobyciu Odessy. Ławrow przewiduje koniec NATO, USA odpowiadają zdecydowanie. Komentarze są otwarte, napisz, co sądzisz i dołącz do dyskusji. A teraz konkret, wiadomości, które wpływają na twoją codzienność. Startujemy. Tłumy patriotów pod Sądem Najwyższym. Lempart i KOD w kontrze padły ostre słowa. Przed gmachem Sądu Najwyższego zgromadziły się setki Polaków, którzy manifestowali swoje poparcie dla prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Atmosfera była podniosła i pełna energii. Ludzie przynieśli flagi, śpiewali hymn, a wszystko odbywało się przy mocnym wsparciu służb porządkowych. Jednak w tle wydarzenia pojawił się zgrzyt, mała grupa kontrmanifestantów z Komitetu Obrony Demokracji z Martą Lempart na czele próbowała zakłócić zgromadzenie. Lempart nie szczędziła ostrych słów, określając sędziów jako pisowskich przebierańców, a policjantów nazwała uzurpatorami w niebieskich kamizelkach. Towarzyszyły temu wulgarne hasła i głośna muzyka o mocy aż 90 decybeli, zdecydowanie ponad dopuszczalne normy. Internauci szybko komentowali sytuację, ostatni giertychowcy. Chcecie liczyć głosy? Policzcie się sami, nie trzeba będzie do setki, napisał poseł Paweł Szrot. Haha, jakaś kobieta wygraża Tuskowi, że jeśli nie przeliczy głosów, to już na niego nie zagłosuje, ironizował inny użytkownik sieci. Obecność mediów była ogromna, relacje nadawane były na żywo, ale mimo emocji wewnątrz gmachu panował spokój. Wydarzenie pokazało, że Polacy nie są obojętni wobec decyzji o ważności wyborów, pojawili się tłumnie, by dopilnować uczciwości procesu. Z kolei druga strona, choć nieliczna, jak zawsze głośna i prowokacyjna.
Nekromancja polityczna? Bodnar i kompromitacja przed Sądem Najwyższym. Czy to koniec politycznej kariery Adama Bodnara? We wtorek stanął przed Sądem Najwyższym, by zakwestionować ważność wyborów prezydenckich, powołując się na analizy dr Krzysztofa Kątka, badacza, którego metodologia została skompromitowana i wyśmiana nawet przez środowiska mu sprzyjające. Kątek, reklamowany jako ekspert związany z SGH, w rzeczywistości nie współpracuje z tą uczelnią, a jego wyliczenia wykazywały rzekome anomalia w komisjach wyborczych, mające sugerować nieprawidłowości na korzyść Karola Nawrockiego. Problem? Kątek sam przyznał, że liczył tylko w jedną stronę, ignorując dane korzystne dla Rafała Trzaskowskiego. Analizy nie wytrzymały krytyki, obalili je doświadczeni statystycy, socjologowie, Fundacja Batorego, a nawet biegli powołani przez prokuraturę Bodnara. Mimo to minister sprawiedliwości próbował na nowo tchnąć życie w tę narrację. Kiedy już się wydawało, że analiza leży martwa, bodnarowcy rozpoczęli mroczne rytuały celem jej wskrzeszenia. Nekromancja polityczna, skomentował poseł PiS Paweł Szrot. Prezes Fundacji Republikańskiej Marek Wróbel dodał dosadnie, on nie walczy o wynik wyborów ani o ponowne głosowanie. On walczy o życie. Występ Bodnara w SN, zamiast wzmocnić jego pozycję, obnażył desperację i polityczne tło całej akcji. Powoływanie się na zdyskredytowane źródła w obliczu twardych faktów może okazać się dla niego katastrofalnym błędem. Zawiesić można marynarkę, nie konstytucję. Pomysł Zolle wywołał polityczną burzę. Pomysł profesor Andrzeja Zolle, by zawiesić Zgromadzenie Narodowe i tym samym zablokować zaprzysiężenie Karola Nawrockiego na prezydenta RP, wywołał prawdziwe trzęsienie ziemi w świecie polityki i prawa. W Faktach po faktach były prezes Trybunału Konstytucyjnego zaproponował, by marszałek Sejmu 6 sierpnia zwołał Zgromadzenie Narodowe, a następnie je przerwał. Efekt? Koniec kadencji Andrzeja Dudy i przejęcie obowiązków prezydenta przez Szymona Hołownię, który mógłby wtedy podpisywać ustawy naprawiające wymiar sprawiedliwości. Reakcje? Od konsternacji po gniew. Nawet politycy koalicji rządzącej odcięli się od tej idei. To wariant kosmiczny, napisał wicemarszałek Piotr Zgorzelski z PSL, a wicepremier Kosiniak-Kamysz uznał to za zagrożenie dla stabilności państwa. Z opozycji padły jeszcze ostrzejsze słowa, poseł Paweł Jabłoński nazwał to wprost wezwaniem do zamachu stanu, a Michał Woś przypomniał o bardzo konkretnej odpowiedzialności za podobne działania. Głos zabrali też prawnicy. Zawiesić można marynarkę, nie Zgromadzenie Narodowe, stwierdził sędzia Kamil Zaradkiewicz. Stowarzyszenie Prawnicy dla Polski jasno wskazało, że propozycja Zolle jest sprzeczna z konstytucją i stanowi rażące naruszenie zasady ciągłości władzy. Artykuł 130 mówi wprost, Zgromadzenie Narodowe ma obowiązek odebrać przysięgę od prezydenta elekta.
To akt ceremonialny, nie polityczna rozgrywka. Konstytucji nie można naginać do partyjnych celów. Pomysły oderwane od prawa coraz częściej stają się obiektem kpiny, a autorytety tracą wiarygodność, stając się, jak ujął to jeden z komentatorów, memem demokracji. Kawalerka bez zarzutów. Prokuratura odpuszcza sprawę Nawrockiego. Wygląda na to, że głośna sprawa tak zwanej kawalerki pana Jerzego, wykorzystywana podczas kampanii prezydenckiej do uderzenia w Karola Nawrockiego, właśnie się sypie. Jak poinformował Onet, prokuratura odmówiła wszczęcia śledztwa w głównych wątkach sprawy. Przypomnijmy, chodziło o mieszkanie, które Nawrocki kupił od starszego mężczyzny, Jerzego Rzet, któremu przez lata pomagał. Narracja medialna sugerowała coś nielegalnego, ale śledczy nie dopatrzyli się niczego podejrzanego. Prokuratura Rejonowa Gdańsk-Śródmieście uznała aż 7 zgłoszonych wątków za całkowicie bezzasadne. Nie potwierdzono żadnych nieprawidłowości, nie było fałszywych oświadczeń, nie doszło do oszustwa wobec miasta Gdańsk, nie znaleziono też śladów poświadczenia nieprawdy w dokumentach. Choć postępowanie formalnie trwa, jego zakres został znacznie ograniczony, a najpoważniejsze zarzuty po prostu upadły. Kto zatem rozpętał całą burzę? Główna oskarżycielka medialna, Anna Kanigowska, ma na koncie wyrok skazujący za oszustwo i posługiwanie się fałszywymi dokumentami. Odbywała nawet karę więzienia, a jej przeszłość nie została zatarcia. Mimo to właśnie jej relacje nagłaśniały niektóre media, budując negatywny przekaz wobec prezydenta elekta. Dziś okazuje się, że opowieść o aferze mieszkaniowej była oparta na wątłych podstawach. Czy to definitywny koniec tej sprawy? Wszystko na to wskazuje. Tusk zmienia kurs. Wracają kontrole na granicach z Niemcami i Litwą. Premier Donald Tusk ogłosił powrót kontroli na granicach z Niemcami i Litwą. Decyzja wchodzi w życie 7 lipca, a do tego czasu Straż Graniczna, policja i wojsko mają przygotować całą operację. Co ciekawe, jeszcze dzień wcześniej Tusk twierdził, że problemu nie ma, zaprzeczając, by Polska była zalewana przez nielegalnych migrantów z Zachodu. Oskarżał aktywistów ruchu obrony granic o szopki i paskudne działania, zapowiadając rozprawienie się z nimi. Teraz jednak to właśnie ich alarmy i działania okazały się trafne, od miesięcy informowali o przerzucaniu migrantów z Niemiec i bezsilności Straży Granicznej. Wobec rosnącej presji społecznej i medialnej rząd zmienia strategię, a decyzja Tuska wygląda jak nerwowa próba ograniczenia politycznych strat. Radosław Sikorski, szef MSZ, już wcześniej sugerował wzmocnienie granic służbami, co teraz się realizuje. Komentatorzy nie mają złudzeń, rząd przespał problem, a sytuacja mogła wymknąć się spod kontroli. Czy to wystarczy, by odzyskać zaufanie społeczne? Decyzja o przywróceniu kontroli to krok, który może oznaczać nie tylko zwrot w polityce migracyjnej, ale też polityczną grę o przetrwanie.
Dworczyk ostro o Tusku, kłamie, bo jest bezradny. Kryzys na zachodniej granicy narasta, a Donald Tusk, zdaniem Michała Dworczyka, całkowicie traci kontrolę nad sytuacją. Ten rząd jest kompletnie niesprawczy, a premier nie panuje nad tym, co dzieje się w państwie, ocenił były minister w rządzie Mateusza Morawieckiego w rozmowie z telewizją w Polsce 24. Dworczyk nie zostawił suchej nitki na obecnej władzy, podkreślając, że sytuacja na granicy z Niemcami to efekt długotrwałych zaniedbań. Przypomniał, że Niemcy od miesięcy prowadzą jednostronne kontrole, podczas gdy strona polska pozostawała bierna. PiS wielokrotnie apelował o reakcję, miała to być kontrola na zasadzie wzajemności, ale rząd Tuska pozostawał głuchy. Donald Tusk kłamie. A dlaczego? Bo jest bezradny, stwierdził Dworczyk, komentując ostatnie zapowiedzi przywrócenia kontroli granicznej od 7 lipca. Jego zdaniem to spóźniona i wymuszona decyzja, mająca przykryć realną bezradność rządu wobec narastającego kryzysu. Problemy z migracją, presja społeczna i działania aktywistów z ruchu obrony granic coraz mocniej obnażają słabość rządzących. Według Dworczyka obecna władza nie tylko nie potrafi zarządzać sytuacją kryzysową, ale również systematycznie okłamuje obywateli. To nie są błędy. To cyniczna gra na przeczekanie, która może się skończyć tragicznie, ostrzegł polityk. Dodał, że Polska potrzebuje dziś silnego przywództwa i odwagi w podejmowaniu decyzji, a nie chaosu, propagandy i pustych deklaracji. Polityczne trzęsienie ziemi. KO traci, PiS wraca na prowadzenie. Nowy sondaż United Surveys dla Wirtualnej Polski przynosi polityczne przetasowanie, które może zmienić układ sił w Sejmie. Gdyby wybory parlamentarne odbyły się w najbliższą niedzielę, wygrałoby Prawo i Sprawiedliwość, zdobywając 28,3% poparcia. Choć oznacza to spadek o 1,7 punktu procentowego względem poprzedniego badania, to wystarczyłoby, by znów wysunąć się na prowadzenie. Prawdziwym zaskoczeniem jest jednak potężny spadek Koalicji Obywatelskiej, która straciła aż 7,4 punktu procentowego i uzyskała 25,6%. To mocny cios dla obozu Donalda Tuska, który jeszcze niedawno zyskiwał na politycznej dynamice. Trzecią siłą pozostaje Konfederacja z wynikiem 15%, tracąc 1 punkt procentowy. Lewica jako jedyna odnotowała wzrost 6,6%, czyli o 0,6 punktu procentowego więcej. Partia Razem uzyskała 5%, Polska 2054 i 4%, a PSL 4,1%, co oznacza, że żadna z tych formacji nie przekroczyłaby progu wyborczego. Aż 7,1% ankietowanych nie wie, na kogo oddałoby głos, to o 2,9 punktu procentowego więcej niż poprzednio. Wirtualna Polska, korzystając z kalkulatora profesora Jarosława Flisa, sprawdziła rozkład mandatów: Prawo i Sprawiedliwość 177, Koalicja Obywatelska 158, Konfederacja 84, Lewica 26, Razem 14.
Obecna koalicja rządząca bez trzeciej drogi miałaby tylko 184 mandaty, zbyt mało, by utworzyć większość. Tymczasem potencjalna koalicja PiS, Konfederacja zyskałaby aż 261 mandatów, co dałoby jej pełnię władzy. To jasny sygnał, scena polityczna się zmienia, a najbliższe tygodnie mogą być kluczowe. PiS uderza ustawą. Chce zakazać wjazdu do Polski dla obywateli krajów spoza Europy. Bezpieczeństwo Polaków jest najważniejsze, grzmi Prawo i Sprawiedliwość, zapowiadając projekt ustawy o czasowym zakazie wjazdu na terytorium Polski dla obywateli państw Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej. Dokument trafił dziś do Sejmu, a jego ogłoszenie zbiegło się z decyzją premiera Donalda Tuska o przywróceniu od poniedziałku kontroli granicznych z Niemcami i Litwą. Według PiS to spóźniona reakcja na kryzys, który narasta od miesięcy. Państwo Tuska abdykowało. Niemcy wprowadziły kontrolę już w październiku, a Polska dopiero teraz, podkreślał Mariusz Błaszczak. Dodał, że rząd nie reagował, mimo alarmujących sygnałów o przerzucaniu nielegalnych migrantów przez naszych zachodnich sąsiadów. PiS zapewnia, że nie będzie bezczynnie czekać, dlatego projekt ustawy zakłada, że Rada Ministrów będzie mogła wskazać konkretne państwa spoza Europy, których obywatele dopuszczają się nielegalnego przekraczania granicy. Straż Graniczna ma zyskać jasne uprawnienia, nie wpuszczać tych osób do Polski, a ewentualne odwołania będą mogły być składane tylko z terytorium Niemiec. Dziś funkcjonariusze nie mają odpowiednich narzędzi prawnych. Ta ustawa to zmieni, zapewnia były szef MON. Błaszczak zapowiedział także wsparcie dla ruchu obrony granic i wyraził gotowość do przedstawienia szerszego scenariusza działań, które według PiS mają przywrócić kontrolę i bezpieczeństwo na zachodniej granicy. Tusk szykuje rekonstrukcję rządu. Kto straci, kto zyska? Premier Donald Tusk pod koniec tygodnia ma przedstawić liderom koalicji pierwszy projekt nowego rządu. Wicemarszałek Sejmu i współprzewodniczący Nowej Lewicy Włodzimierz Czarzasty potwierdza, że spotkanie ma na celu ustalenie struktury rządu, a następnie w kolejnym tygodniu rozpoczęcie rozmów kadrowych. Każde z ugrupowań koalicyjnych Lewica, PSL oraz Polska 2050 przedstawi swoje propozycje, jednak to Tusk ma ostatnie słowo, zgodnie z umową koalicyjną. Premier zapowiadał już w expose, że w lipcu przeprowadzi rekonstrukcję, która przyniesie nowe twarze i zmieni strukturę rządu. To strategiczny ruch w obliczu wewnętrznych napięć i walki o wpływy. Tusk musi zbalansować interesy partii, by utrzymać koalicję i zachować stabilność rządów. Czy zmiany faktycznie odświeżą rząd i przyniosą lepszą efektywność, czy będzie to jedynie gra o stołki? Wiele zależy od tego, jak liderzy podzielą się władzą i czy uda się uniknąć dalszych sporów. Rekonstrukcja zapowiada się na kluczowy moment dla przyszłości koalicji i rządu.
Merz rozwiewa wątpliwości, kontrole na granicy? Bliska współpraca z Polską trwa. Kanclerz Niemiec Friedrich Merz nie wydaje się zaniepokojony zapowiedzianym przez Donalda Tuska wprowadzeniem kontroli na granicy z Niemcami. Mimo że Polska ma rozpocząć kontrolę dopiero 7 lipca, a Niemcy zrobiły to już we wrześniu 2023 roku, Berlin zachowuje spokój i podkreśla bliską współpracę w zakresie bezpieczeństwa granic. Merz na konferencji prasowej podkreślił, że chce utrzymać swobodę przemieszczania się w strefie Schengen, ale zaznaczył, że to możliwe tylko wtedy, gdy nie dochodzi do nadużyć przez osoby sprzyjające nielegalnej migracji i przemytników. Zapowiedź Tuska budziła w Polsce wiele pytań. Dlaczego kontrole mają ruszyć dopiero w lipcu, czy decyzja premiera była wcześniej konsultowana z Berlinem oraz czy faktycznie zahamują napływ nielegalnych migrantów, których zdaniem opozycji Niemcy podrzucają Polsce na podstawie wątpliwych prawnie przesłanek. Kanclerz Merz jednak bagatelizuje potencjalny konflikt, a niemiecka strona nazywa wprowadzenie kontroli przez Polskę ruchem politycznie koniecznym, ale prowadzącym do ślepego zaułka. Cała sytuacja pokazuje, że mimo napięć migracyjnych między Polską a Niemcami, obie strony starają się zachować pozory współpracy i dialogu. Czy to oznacza, że kontrole będą tylko symboliczne? Przekonamy się w najbliższych tygodniach. Putin stawia warunek: pokój tylko po zdobyciu Odessy. Rosja nie rezygnuje z planów na Ukrainie mimo porażek na froncie. Władimir Putin ma jasno postawiony cel: przejęcie Odessy, głównego portu, który pozwoli odciąć Ukrainę od dostępu do morza. Według analityków Financial Times oraz wysokich rangą urzędników Kreml nadal uważa to miasto za historycznie rosyjskie i jest gotów kontynuować ofensywę, by osiągnąć ten cel. Dopiero po zdobyciu Odessy Moskwa jest skłonna rozważyć negocjacje pokojowe. Eksperci ostrzegają, że Rosja może utrzymać tempo działań wojennych przez kolejny rok, podczas gdy Ukraina bez znaczącego wsparcia może osiągnąć granice swoich możliwości już za pół roku. Sytuacja jest krytyczna, bez dodatkowej pomocy wojskowej i finansowej ryzyko katastrofalnej porażki rośnie. Zachodni sojusznicy stają przed wyzwaniem: jeśli nie zwiększą wsparcia, Ukraina może stracić kolejne terytoria, a Kreml zrealizuje swoje ambitne plany. Konflikt trwa, a los Odessy może przesądzić o dalszym przebiegu wojny. Ławrow wróży koniec NATO? USA odpowiadają stanowczo. Siergiej Ławrow zasugerował, że rosnące wydatki NATO na obronę mogą doprowadzić do upadku Sojuszu Północnoatlantyckiego. Szef rosyjskiej dyplomacji skomentował to, nawiązując do słów polskiego ministra Radosława Sikorskiego o rozpadzie ZSRR z powodu wyścigu zbrojeń. W odpowiedzi rzeczniczka Departamentu Stanu USA Tammy Bruce podkreśliła, że NATO wraca do swoich korzeni odstraszania zagrożeń, co jest właśnie powodem rosyjskich obaw. To zadanie NATO i postęp w jego zaangażowaniu jest niezwykły, mówiła Bruce, zapewniając, że Stany Zjednoczone w pełni wspierają sojusz, którego rola jest niezbędna dla bezpiecznej i stabilnej Europy.
Wzrost wydatków na obronę to według niej klucz do skutecznego odstraszania, na czym zależy całemu Zachodowi. Bruce odmówiła komentowania słów Donalda Trumpa o szacunku Putina dla Ameryki, nazywając rosyjskiego przywódcę zagubionym. Zapowiedź Ławrowa to kolejny etap w dyplomatycznym napięciu między Zachodem a Rosją, które nie słabnie, a NATO podkreśla gotowość do obrony i jedności wobec zagrożeń. To już wszystko na dziś, dzięki, że jesteś z nami na kanale NPTV. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się tym materiałem ze znajomymi. Nie zapomnij też napisać w komentarzu, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie, twoje zdanie naprawdę się liczy. Dzięki tobie ten film może dotrzeć do większej liczby osób. Do zobaczenia jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.